Hej, słuchajcie, przychodzę dzisiaj z zakupami. Kupiłam E. Ja już kiedyś miałam któryś z nich, nie pamiętam. Coś mi się kojarzy, że ten e, Perfum Deluxe. Nie jestem pewna, ale tak mi się coś kojarzy. W każdym razie, no wiecie, ja hurtowo zawsze kupuję. Tu zawsze mnie śmieszy to, na ile prań to jest. Tu jest wszędzie na sześćdziesiąt sześć. E, Słuchajcie, ja to zużywam na dziesięć, jedną taką butlę, która ma dwa litry. No, litr sześćdziesiąt pięć. Ja to zużywam na dziesięć, bo ja przy dużo leję, ale chyba się wezmę jednak teraz, że tak powiem, za siebie i po prostu będę mniej lała tych, tych, tych zapachów do, do, do prania. Chociaż ja uwielbiam, jak coś pachnie. Jak, no, płyn do płukania powinien pachnieć i ubrania po nim też powinny pachnieć. Yy, każdy z nich kosztował, słuchajcie, dwanaście pięćdziesiąt, więc nawet się nie zastanawiałam. Co prawda polska, co, polska firma Boe. Yy, wiem, że kilka produktów z firmy Emi nie podpasowało. Zobaczymy, jak się sprawdzą te. Coś właśnie mi się kojarzy, że ten właśnie taki, to nie jest czarny, nie wiem, jak w filmiku wyjdzie, ale, ale to jest taki, trudno, to taki fiolet, ale taki, wiecie, mega. To jest takie coś jak, jak kruk nieokreślony. Niby kruk jest mega, mega czarny, ale aż taki fioletowy, aż taki niebieskawo-fioletowy. No i tu jest taki właśnie ten kolorek, taki nieokreślony. No ale, ale no zobaczymy. Dam Wam znać oczywiście, jak się sprawdzą te zapachy u mnie na ubraniach. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.